Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Teresa Lipka, sołtys wsi Miłocice. Jesteśmy bardzo zadowoleni i wdzięczni wszystkim, którzy przyczynili się do budowy tej drogi. Dziękujemy w imieniu mieszkańców, w imieniu swoim. Droga była bardzo niebezpieczna, w chwili obecnej jest bezpieczna.
Jacek Żmuda-Trzebiatowski, starosta bytowski. Dzisiaj wielkie wydarzenie, myślę, że dla całego powiatu bytowskiego, ale w szczególności dla mieszkańców miejscowości Słosinko i Miłocice. Zostaje oddany oficjalnie do użytku, bo już można się było po tej drodze przemieszczać od kilku tygodni. Odcinek drogi powiatowej Miłocice-Łękinia. 4,5 km drogi zostało wyremontowane w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Koszt tej inwestycji to 5 200 000 złotych, z tego połowa prawie z Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych, 500 tysięcy gmina Miastko, pozostała kwota 2 200 000 powiat bytowski wyłożył na tę inwestycję. No, cieszymy się bardzo, że ta inwestycja została zrealizowana, bo była to jedna z najgorszych dróg w powiecie bytowskim, ten odcinek, który został właśnie zrealizowany. W tej chwili odcinek jest nowoczesna, nowa droga. Myślę, że mieszkańcom będzie wspaniale służyć i mieszkańcy będą zadowoleni, a stan dróg powiatowych przez to uległ znacznej poprawie.